Siemanko, siemanko, z tej strony Pierdolnięty Komentator i zaczynamy! Mam nadzieję, że umilę wam dzień i wasza głowa będzie wolna od trosk. Kierowca tego Mitsubishi prawdopodobnie nie założył okularów i myślał, że jedzie prosto. Ku jego zdziwieniu tutaj był oczywiście zakręt. Z zakrętu wyłania się Porsche, kierowca Porsche jak zwykle jedzie pewnie, wciska ten twardy, mocny pedał bardzo mocno w podłogę i go lekko zarzuca. Kolega wypierdala tam w żółtej kamizelce za płot, ponieważ przestraszył się opony, która może wylecieć. Ale nie wyleciała. A teraz przed wami jakże któż inny Honda! Znaczenie słowa szybsze niż wygląda tutaj niestety nie ma żadnego znaczenia. Citroen na torze rozpierdolić zawsze się może, ale czy tak będzie, czy nie? Oj nie, nie, ale z tego co zauważyłem, kolega ma dwie inne felgi. Z przodu dwie i z tyłu dwie. Czyli plus sto do zakrętu, oczywiście. Uuu, i teraz pełny... Oj, troszkę nie wyszło koledze tutaj. No i co? O, coś, jakaś lampka się zapaliła pod podwoziem. Ciekawe, co to daje. Ja sądzę, że nic nie daje, ale nie ma się co martwić. Tutaj jakże następny, najszybszy jakich może Kia Sportage, albo Sportage, albo i czterdzieści. Pocisnęła tak kurwa kolorowo, że aż wszystkie kolory tęczy zaświeciły mi się w oczach przed chwilą. Renault zawsze na propsie. Rejestracja, jak się nie mylę, to była ok, czyli wszystko jest ok. Renault biegną koledzy tutaj szybko pomagać, ale czy go wyprowadzą, czy nie, nie wiem, bo urwali film. Subarynka taka piękna, wjeżdża w wodę i co? I gotuje się silniczek od temperatury. Temperatura to gorące plus pięć stopni. Teraz czekamy na kolejnego zawodnika. Jest, tak jest, to jest B M W. B M W jak zawsze, kapciem przypierdolić może. Także mu dupę zaorze. Tutaj koledzy czekają, Honda jak zwykle szybsza niż wygląda. Na zakręcie leci jak torpeda. W autokomisie zawsze dobrze się sprzeda. Teraz czekamy na oto tego kierowcę, który bokiem leci jak zawsze. Z samego rana kawkę wypił i nie wie co ma robić. No ale tutaj już się wyłoniła Skoda, Skoda, rodzinny samochodzik. Dziadkowóz tak zwany. Szybko przemierza te zakręty. Kierowca na bank jest pierdolnięty, bo z taką prędkością to tylko świry jeżdżą. Tutaj mamy kolejne B M W, B M W na torze zawsze gumę zorać może. I jak zwykle dziadkowóz jedzie, zza krzaków się wyłania. Pełny pędzel. Na polu chodzi łania.
Czekamy, czekamy. I się doczekaliśmy. Kolegę bardzo mocno poniosło. Jak zwykle jeden z dziesięciu wciśnie tutaj piękny hamulec i go pociśnie prosto zamiast skręcić w lewo. Nie wiem, czy to odcinek specjalny, czy nie, ale teraz przez górkę pędzi Ford, chuja Word, a Fiat jego brat. Tak jest, jednak nie jest chuja Ford. Ford przeleciał tak dosłownie idealnie, że Golf po prostej zapierdala nieprzesadnie. Hamulec, do skrętu przygotowanie, przejechanie, nie, to polówka jest. Ach, te Volkswageny to wszystkie praktycznie wyglądają tak samo, ale popierdalają całkowicie inaczej. Jeden jest szybszy, drugi jest wolniejszy. Ten akurat zalicza się do tych, którzy zapierdalają porządnie. Machle zawsze zakręt machnie. No i pięknie przeleciał, nie ma co. Jestem pod pełnym wra- pod pełnym wrażeniem tego, co zrobił w tak ostrej mgle. Czekamy na kolejnego Peugeota Grzmota, który zawsze zakręt wygrzmota. Tutaj koledzy dopingują, dopingują i wjeżdża. Właśnie ten Peugeotcik grzmocik na zakręcie, czy wygrzmoci? Tak jest! I wygrzmocił. Kierowca stwierdził, że zapierdala do lasu, ponieważ pada deszczyk i rosną grzybki. I teraz próbuje wyjechać. Ciekawe, czy mu się to uda. Ale od czego ma się przyjaciół i znajomych? Znając życie, tak jest, wszyscy biegną, gonią go, skurwysyna, gonią. Dawaj go, dawaj go, pomożemy mu wyjechać. Ale kierowca trochę się obsrał, bo chyba pomyślał, że chcą go wyciągnąć z tego samochodu, ponieważ nie w tą stronę pojechał. Ale jednak jest twardy nerwowo i wyjeżdża na drogę i kontynuuje rejs. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.